Cześć, tu Mirek Burnejko. Nie wszyscy pewnie mnie znają, natomiast mam vloga, mam kilka firm i też ostatnio zrobiliśmy z Marcinem Osmanem jeden wspólny projekt. I Marcin napisał do mnie wczoraj na Instagramie o siódmej czterdzieści osiem wieczorem, gdzie ja już się zbierałem do spania. Hej bro, ja dochodzę wolniej do siebie niż myślałem, w związku z tym prośba, propozycja do ciebie. Czy chcesz nagrać osiem dwanaście minut wideo do mnie na YouTube'a w dowolnym <laughs> temacie zaczynające się od zdania Marcin dochodzi do siebie po operacji, więc ja mam dla ciebie dzisiaj wideo. Okej. Postanowiłem więc nagrać wideo, w którym opowiem Ci o naszej współpracy z Marcinem, ale też o mojej współpracy z innymi osobami, bo przez ostatni czas prowadzenia firm, e, moje firmy radzą sobie dość dobrze, e, już dwie z nich są na run rate tak zwanym milionowym, więc idzie jako tako. Natomiast e, podczas tego całego procesu nauczyłem się wielu rzeczy o ludziach. O ludziach, ale też o tym, jak współpracować z ludźmi i jak dobierać ludzi do współpracy. I tutaj nie mówię o pracownikach, nie mówię o osobach, które nam wykonują jakieś projekty, ale wiele osób ma ten problem, kogo wziąć do współpracy, albo jak zacząć z tą osobą współpracować, albo co zrobić, żeby współpraca z daną osobą była niezapomniana, co robić, czego nie robić. Więc e, przygotowałem pięć punktów, które mam nadzieję dadzą Ci trochę wartości i to są punkty, o których dużo osób nie mówi, więc mam nadzieję, że nawet Marcin może o nich wszystkich nie mówił. A jak mówił, to może nie tak, jak ja Ci w tej chwili powiem. Więc mam nadzieję, że będzie to dla Ciebie dobra zabawa. E, Marcin, jeżeli to oglądasz, mam nadzieję, że też to będzie dobra zabawa. Ale e, napisałem też różne cyferki w nawiasach, żeby dać Ci troszeczkę więcej wartości. Więc rzecz pierwsza, dowieź ponad wszystko. E, Więc standardowa sytuacja, gdy tworzymy biznes, jest taka, żeby dowozić więcej naszym klientom. No ale teraz jak to ma się do partnerów? Co możemy zrobić, żeby u naszych partnerów biznesowych zrobić efekt wow? I teraz daję przykład, cały czas będę dawał przykłady z Marcinem Osmanem, żeby było łatwiej. Więc zrobiliśmy e, kurs sprzedaży. Znaczy Marcina znałem od dłuższego czasu, ale był dla mnie taką personą ponad, czyli e, wiedziałem, że robi duże biznesy, że świetnie mu to wychodzi, że zna niesamowitych ludzi i tak dalej. Ale gdzieś po jakimś czasie, bo ja go oglądałem w internecie i się spotkaliśmy na jakiejś konferencji i tak dalej, nasze społeczności nas połączyły, to było takim zapalnikiem, że się spotkamy i pomyślmy o wspólnym projekcie. I teraz zaczęliśmy myśleć o projekcie e, Szkoła Sprzedaży, która jest dostępna na Akademii, a czy już w tej chwili nie jest, ale, ale była dostępna na Akademii. Będzie znowu niedługo, żeby nie było. Dobry projekt. Do tego wrócimy. Spotkaliśmy się w Lublinie i zaczęliśmy pracę. I teraz dowiezie, dowiezienie na wysokiej jakości było po obu stronach. Po pierwsze, Marcin, jako jedna z nielicznych osób, z którymi pracowałem, zawsze była na czas, zawsze przygotowana, zawsze skora do słuchania. To było coś niesamowitego, co dla mnie było takim efektem wow, o którym mówię teraz wszystkim. Ktoś, jak się tam się spracowało z Osmanem? Mówię, no ciekawie, bo nie dość, że zawsze przychodził na czas albo przed czasem, zawsze gotowy, zawsze ładnie ubrany, zawsze gotowy do tego, co ma powiedzieć, to jeszcze dodatkowo w chwili, gdy Siedziałem tam czasami na krześle, mówiłem mu: Marcin, ta, tak nie możemy tego robić, musimy coś inaczej. Nie było tak, że Marcin mówił, a ty się nie znasz, ja się znam lepiej. Nie, nie, Marcin słuchał. Ale w chwili, gdy moja wiedza w danym temacie była słaba, Marcin siedząc na innym krześle mówił mi: hej Mirek, w tym miejscu musimy to poprawić. I to mi dało taki efekt wow, że człowiek, który prowadzi takie biznesy, dobrze słucha. To było over delivery z mojej perspektywy, które otrzymałem od niego. A jak ja spróbowałem jeszcze robić over delivery, tam gdzie się da. Takim jednym z najlepszych przykładów, które proponuję, żeby każdy zrobił, o czym teraz Marcin wspomina, jest zagranie na finansach. I już mówię, w jaki sposób. W naszej umowie, którą zrobiliśmy z Marcinem, niestety nie mogę podać kwot, jakie tam padły, ale to był bardzo dobrze zyskowny produkt już w pierwszej edycji. Mieliśmy taki układ, że na koniec miesiąca dajemy podsumowanie, potem jest jakiś czas na wystawienie faktury, jest jakiś czas na opłacenie. Czyli zakończyliśmy naszą sprzedaż dziesiątego maja, to był piątek i właśnie nawet przed chwilą sprawdzałem na koncie bankowym, jedenastego maja pieniądze znalazły się na koncie Marcina Osmana. Dlaczego? Ponieważ wiem, jak wiele osób zwleka z płatnościami. To jest taki element, który ja wokół swoich firm buduję, że zawsze staram się płacić na czas. I w internecie, nawet na Twitterze, w paru miejscach można znaleźć informację, że wow, zapłacił tak szybko. I to jest właśnie taki element, gdzie możemy budować efekt wow w taki niestandardowy sposób, to czego nikt inny nie robi. Jeżeli ludzie zwlekają z, z płatnościami, my naszym partnerom płaćmy natychmiast. Gdy tylko mamy pieniądze, od razu tego samego dnia, następnego dnia płaćmy te pieniądze. Jeżeli mamy możliwość jakoś, e, mimo że mamy umowę, pamiętajmy, że umowa jest tylko zabezpieczeniem na złe czasy, jeżeli mamy w umowie jakieś warunki, postarajmy się dać więcej. Postarajmy się dać więcej, żeby nasz partner, z którym pracujemy, zobaczył na przyszłość, to jest osoba, z którą warto współpracować. Rzecz dwa, sprawdź i sprawdź. Ludzie popełniają ten sam błąd ciągle, że czasami zaczynają współpracę z ludźmi, których w ogóle nie weryfikują. I sam w tym roku <laughs> miałem kilka takich sytuacji, niestety, gdzie załóżmy produkowaliśmy jakiś kurs w akademii i jedna osoba, którą, którą zaczęliśmy pracować, przyszła tutaj, nagrywaliśmy już, mieliśmy cały dzień nagraniowy i potem tak słucham, to jest coś tutaj nie gra. Okazuje się, że ta osoba nie była ekspertem w danym temacie, a dość ładnie e, udało się tej osobie wyjaśnić mi, że jest ekspertem. Nie sprawdziłem za bardzo. Z drugiej strony e, ostatnio też nagrywaliśmy, e, zaczęliśmy robić program, nagrywaliśmy już początkowe materiały i mieliśmy już nawet reklamówki puszczone i tak dalej. Ta osoba powiedziała, że nie Mirek, ja jednak tego nie będę robił, bo e, stres i tak dalej, i tak dalej. I jak najbardziej rozumiem, ludzie są różni, ale to nie jest ich wina. To jest nasza wina, że nie sprawdziliśmy dobrze. E, moją też taką zasadą jest, że pracuję tylko z ludźmi, którzy mają swoją prezencję online i których mogę sprawdzić. Tak samo z Marcinem, e, od dłuższego czasu go obserwowałem, szukałem e, tych pozytywnych rzeczy, tych negatywnych rzeczy i to mi pozwoliło, że w chwili, gdy już nawet zaczęliśmy pracować, jeszcze głębiej wejść w jego YouTube'a, wejść w jego social media, zobaczyć jego historię, zobaczyć, jak się wypowiada też o trudnych chwilach w swoim życiu, który też miał.
I wtedy podjąć decyzję, czy można z nim współpracować. Więc to jest taka jedna bardzo ważna lekcja. Po pierwsze, nie pracujmy z ludźmi, których nie znamy. Odradzam to całkowicie wszystkim, bo co jest bardzo ciekawe i to też sprawdziłem w swoim życiu, może bez przykładów, że czasami pieniądze robią z ludzi dziwnych ludzi, a może wyciągają to prawdę z tych ludzi i czasami ludzie, w których załóżmy inwestujemy na początku albo e, mamy naprawdę dobre relacje, ale w chwili, gdy się pojawią pieniądze albo kawałek władzy, czymkolwiek by ta władza nie była, to nagle e, ci ludzie się od nas odwracają. Trzeba mieć bardzo dokładną informację o naszych e, współpracownikach, o ludziach, z którymi współpracujemy, jak wyglądała ich historia i co się działo w chwilach negatywnych. Należy to sprawdzić bardzo dokładnie i spędzić na to dużo czasu. Ile czasu? To zależy, ile mamy czasu na projekt. Ja Marcina obserwowałem od dawna i to było coś, co bardzo się opłaciło i w tej chwili też, gdy współpracuję z kimś nowym, a mam dużo propozycji współpracy, odmawiam masie osób tylko dlatego, że nie mam weryfikacji, że ta osoba jest naprawdę osobą, z którą możemy dalej współpracować. Rzecz trzecia, obserwuj ludzi podczas negocjacji. To jest skarb. Gdy siadamy i rozmawiamy o tym, ile chcemy zarobić, jak chcemy zarobić, jaki jest podział finansów i tak dalej. Teraz ludzie, którzy są na powiedzmy wysokim poziomie zaangażowania biznesowego i dojdziemy zaraz do tematów długoterminowych i którzy myślą długoterminowo, całkowicie inaczej zachowują się przy stole negocjacyjnym niż osoby, które chcą zrobić coś szybko i szybko zarobić. My, jeżeli oczywiście ty możesz mieć inaczej, ale ja z Marcinem bardzo mocno celowaliśmy długoterminowo. I teraz to bardzo łatwo można było zauważyć przy negocjacjach. Gdy siedliśmy przy umowie, powiedziałem: Marcin, zobacz, to jest umowa, standardowe rzeczy, żeby to było jako podkładka, tak to wygląda. E, tutaj zobacz, jest podział e, kosztów, e, bardzo prosty, jak można się domyślić, i wiele innych rzeczy, kiedy płacimy dalej. Nasze e, analizowanie umowy trwało może pięć minut razem z podpisem. Natomiast zdarza mi się czasami, że osoba, z którą współpracuję, zaczynam, zaczyna mówić, że tutaj może jakieś udziały, to jakaś licencja i tak dalej i już mi się zapala lampka. Dlaczego? Bo jeżeli ktoś myśli o pracy długoterminowej, to pierwszym projektem chce sprawdzić to, co się dzieje po umowie. Okay? Potem, gdy robimy jakieś większe projekty, bo pamiętajmy, że to jest dopiero początek naszej drogi z Marcinem Osmanem, dojdziemy zaraz do punktu czwartego, więc wyjaśnię. Jeżeli ludzie myślą bardzo krótkoterminowo, to wtedy całkowicie inaczej chcą podejść do projektu. Chcą jak najwięcej na początku zabrać za siebie. Czyli tak naprawdę przy współpracy długoterminowej naszym głównym celem powinno być to, żeby jak najwięcej pokazać drugiej osobie, że ona jest, że, że my jesteśmy godni do tego, żeby z nią współpracować. I to samo z drugiej strony. Jeżeli dwie osoby tak współpracują, wtedy się dzieją niesamowite rzeczy, te Słynne historie jeden plus jeden równa się trzy, jeden plus jeden równa się dziesięć. E, wtedy właśnie to się dzieje, że natomiast już na samym początku jeszcze nic nie zrobiliśmy, nie było ani jednego nagrania, ani jednego, ani jednej sprzedaży, a już ktoś mówi dawaj, dawaj jak najwięcej. Tu jest coś bardzo niebezpiecznego, ale to właśnie jest prezentem dla Ciebie, cała ta negocjacja, żeby podjąć decyzję, czy ta osoba jest naprawdę godna, więc weryfikacja jak najbardziej, ale też kwestia negocjacji i kwestia, jak te negocjacje się e, przeprowadzają, na co tej osobie zależy. Każdy ma oczywiście swoje cele, ale warto obserwować, jak ta osoba e, działa. Jeżeli myślimy długoterminowo, punch, punkt czwarty, to działa to całkiem inaczej. Teraz punkt czwarty, długoterminowo. Ja do swojej współpracy szukam, szukam zawsze osób, które działają długoterminowo. Dlaczego? Bo gdy mamy pierwsze otwarcie na przykład programu w Akademii, one nie jest aż tak super dochodowe. Jest dochodowe i to <laughs> bardzo, ten program był bardzo dochodowy, natomiast nie jest aż tak dochodowe. Dlaczego? Bo przy pierwszej edycji mamy nagrywanie materiałów, mamy produkcję, mamy wszystkie rzeczy związane z reklamą, budowanie tego, żeby to wszystko dobrze działało, całe lejki, zajmuje to czas i pieniądze. I teraz, jeżeli mówimy takiej osobie, z którą współpracujemy, że słuchaj, to jest pierwsze otwarcie, musimy zainwestować pieniądze i ta osoba mówi, jasne, żaden problem, na pewno w przyszłości ten produkt będzie się sprzedawał, bo wierzymy w to i tak dalej, to już jest znaczek, że coś jest ok. Bo jeżeli taka osoba mówi nagle, że nie, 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 zaróbmy to jak najszybciej, nie myślmy długoterminowo, to coś się dzieje złego. Więc ja zawsze szukam osób, z którymi mogę pracować długoterminowo. Długoterminowo, czyli otwierać kolejne produkty, ten sam produkt otwierać po raz kolejny, żeby móc z tymi osobami współpracować dalej. Bo co się okazuje, jak znowu przykład Marcina Osmana, w tej chwili uruchomiliśmy jeden produkt, myślimy o drugim produkcie, nie, na razie nie będę mówił jakim, bo to jest inny temat, natomiast nie kurs, żeby nie było, ale też ten sam program, który uruchomiliśmy już raz, będziemy uruchamiać po raz kolejny dwudziestego pierwszego października dwa tysiące dziewiętnastego roku i tak dalej, i tak dalej. Osoby, które są w stanie zainwestować na początku pieniądze, żeby długoterminowo zarabiać, żeby sprawdzić, jak się działa współpraca, żeby też szukać innych możliwości projektowych, bo obaj wiemy, że to jest tylko początek naszej drogi, to wtedy wszystko się bardzo ładnie układa. Jeżeli dwie osoby myślą długoterminowo, to zadziała. Jeżeli dwie osoby myślą krótkoterminowo, może to zadziała. Jeżeli osoba jedna myśli długoterminowo, krótkoterminowo, tu się rodzi najwięcej zgrzytów. Jedna osoba chce jak najszybciej, na koniec kwartału rezultaty, druga mówi, że my zaczniemy zarabiać za pięć lat. Tak na przykład się firmy rozpadają, właściciele się rozpadają, dlatego że nie myślą tak samo. Jak to sprawdzić? Nie przez słowa. Jeżeli osoba ci mówi, że myśli długoterminowo, nic to nie znaczy. Punkt drugi, obserwacja. Trzeba sprawdzić, trzeba patrzeć, jak ta osoba się zachowała przez lata, jakie miała wzloty, upadki. Jeżeli nie ma informacji o tej osobie w internecie i tak dalej, to dlaczego? Co się stało? Może warto porozmawiać z partnerami biznesowymi, z, z pracownikami, pracodawcami, jak ta osoba się zachowywała w sytuacjach kryzysowych. Nie gdy było cudownie, ale w sytuacjach trudnych, bo sytuacje trudne w biznesie również występują.
I rzecz piąta, troszeczkę odbiegająca od tematu, ale dalej o współpracy. Tu mamy łódeczkę, mamy Osmana i Miroburna i płyniemy. I teraz, gdy my zaczęliśmy robić nasz produkt, bo często słyszę i na Instagramie, i pod YouTube'em, i w mailach, hej Mirek, działam w branży kosmetycznej, modelarskiej, I T, masa konkurencji. I teraz, gdy się nastawimy na konkurencję, o czym też Marcin często mówi, myślimy o konkurencji. Gdy się nastawimy na klientów, myślimy o klientach. I teraz, która opcja jest lepsza? Zawsze ta. Przyjdzie kiedyś czas na myślenie o konkurencji, ale nie na początku naszego biznesu. Co my powinniśmy się skupić? Myśleć tylko o naszych klientach. Dlaczego Ci o tym mówię? Bo w projektach, o czym mówił autor, autor książki The War of Art, niesamowita książka swoją drogą, nie wiem, czy Marcin ma to w swojej ofercie, mówił, że z projektami zarówno artystycznymi, biznesowymi jest tak jak z wypływaniem łódką sportu. Na początku już siadamy, załóżmy z naszym partnerem biznesowym i myślimy, stary, tu mamy nasz cel. Cel, żeby dostarczyć produkt naszym klientom, rewelacyjny produkt i żeby zacząć działać. Wsiadamy na tą łódkę i zaczynamy płynąć. Okay? I zazwyczaj, gdy startujemy z jakimś projektem, na początku nikt o nic, nic, nic nie wie, ale z czasem, gdy płyniemy tą łódką gdzieś tutaj, czasami słyszymy, hej, to głupi pomysł, hej, nie warto i tak dalej. Natomiast pamiętajmy, że my wtedy już jesteśmy na łódce, my jesteśmy już na oceanie, płyniemy w kierunku jakimś. Ten kierunek może czasami troszeczkę zmieniać, bo może nie do końca wiemy, gdzie jest ta wyspa, ale my już płyniemy. I teraz gdzieś tutaj na brzegu stoi jakaś osoba, która krzyczy, albo druga osoba, która krzyczy, albo trzecia osoba, która krzyczy, hej, ale tam jest konkurencja, hej, ale tam jest to. Trudno, my już płyniemy, mamy nasz cel wybrany, e, działamy. My jesteśmy już na statku, podjęliśmy decyzję i wypływamy. Zazwyczaj ci ludzie, którzy stoją na brzegu, to są ludzie, którzy e, nigdy tu nie byli, nie wiedzą, jak ten cel wygląda, nigdy niczego nie osiągnęli. Mi w życiu się nie zdarzyło, żeby osoba, która jest dalej ode mnie, jeżeli chodzi o kwestie biznesowe, mówiła, że to, co robię, jest złe, mówiła, że to, co robię, to jest za dużo, mówiła, że to, co robię, jest jakiekolwiek negatywne. Zawsze to się zdarza od osób, które jeszcze nigdy nie dopłynęły tam, gdzie my dopłynęliśmy, ok? To jest taki bardzo ciekawy element, warto zauważyć dookoła siebie, kto rzuca te słowa. Czy to są osoby, które już tam są, gdzie my chcemy dopłynąć, czy nie. Warto popatrzeć, popytać ludzi, którzy już tam dopłynęli i się dowiedzieć, czy tam w ogóle jest jakieś miejsce, jest i tak dalej, i zacząć płynąć. Gdy już płyniemy, nie ma zwrotu. Wypłynęliśmy, wyrzuciliśmy telefony za burtę, ludzie tam gdzieś krzyczą, wiemy, że pewnie krzyczą, my już płyniemy. Płyniemy do naszego celu, realizujemy nasz projekt, budujemy nasz projekt, budujemy nasz marketing, sprzedaż produktu i tak dalej. I teraz dlaczego Ci o tym mówię? Bo e, jakiś tydzień temu e, mój znajomy e, powiedział mi, że hej, dlaczego w ogóle robiliście kurs o sprzedaży, skoro w Polsce jest ponad dwadzieścia kursów a propos sprzedaży?
Ja powiedziałem, dobrze wiedzieć. Natomiast my się nie skupialiśmy na, na konkurencji, nie szukaliśmy nawet konkurencji, ale zadaliśmy pytanie naszym klientom, e, naszej grupie odbiorców, hej, co chcesz od nas otrzymać? Co powinno być w tym programie? Skupiliśmy się na naszych klientach i na konkurencji. Wypłynęliśmy z brzegu, po drodze wiele osób mówiło, że nie warto, głupi pomysł i tak dalej. My płynęliśmy, ale skupiliśmy się nie na naszej konkurencji, nie na tych osobach, które nigdy nie były w tym celu i nie wiedzą, jak tam dojść, ale skupiliśmy się na naszych klientach, osobom, których możemy pomóc. Pamiętajmy, że zakup produktu, wymiana pieniężna, et cetera to jest przesunięcie wartości za pieniądze. Ludzie płacą tyle pieniędzy, ile uznają, że otrzymają wartości, albo ponad tyle, ile otrzymają wartości od osoby, od której kupuję dany produkt. Więc jeżeli kupuję coś za dwadzieścia złotych, to wierzę albo wiem, że to, co otrzymam, da mi więcej wartości niż te dwadzieścia złotych. Inaczej bym nie dawał. No, kto daje dwadzieścia złotych za dziewiętnaście złotych? No, no mało kto, ok? Więc to jest zawsze szukanie osób, którym możemy dać wartość, wypłynięcie z tego portu i zapomnienie, że tam na brzegu stały osoby, które mówiły, że nie, nie, nie. Nie słuchajmy ich, to nie ma całkowicie sensu. Przykład, który my zrobiliśmy, jest taki, że można nie patrzeć na konkurencję, zrobić produkt, zająć się swoimi klientami. Więc to tyle. Tyle w dzisiejszym odcinku. Marcin Osman, vlog u Marcina Osmana kropka p l, marcin kropka p l kropka com. Tak więc dziękuję Ci bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że ten odcinek dał Ci troszeczkę wartości. Eee, pod spodem może się pojawią jakieś linki do moich e, vlogów, na pewno do naszej szkoły sprzedaży, żeby pokazać Ci. Plus e, fajne wideo, ostatnio Marcin zrobił ze mną taki wywiad e, w Warszawie, więc pewnie też będzie pod spodem, gdzie to będzie taka krótka rozmowa o naszej współpracy. Tak więc to tyle. Dziękuję Ci, powodzenia w szukaniu partnerów biznesowych, powodzenia w budowaniu lepszego świata, skupianiu się na klientach, dobrej weryfikacji, myślenia długoterminowo i do, dowożenia ponad normę na każdym możliwym kroku. Cześć.